Jak uczyć się słówek, by ich się nauczyć i ich używać? O tym właśnie dzisiaj i dzisiaj również o tym, jak wykorzystać do tego moje 3 mini kursy, z których poznacie 200 najważniejszych rzeczowników, 100 najważniejszych czasowników oraz 100 najważniejszych przymiotników. Poznacie, nauczycie się ich i będziecie ich używać.
Mini kursy to po pierwsze forma, tak jak widzicie, audio, wideo, czyli słyszycie i widzicie nowe słówka wraz z przykładami. Jeżeli są to czasowniki, to również ich odmiana w czasach przeszłych. Ale przede wszystkim to są trzy etapy, jeśli chodzi o naukę słówek i to jest najważniejsze, czyli ta forma audio, wideo.
A także do każdego z tych minikursów otrzymujecie e-booka, w którym znajdziecie wszystkie słówka, o których mówię, przykłady. Więc możecie na przykład spędzić sobie każdy dzień z jedną kartką i zobaczycie efekty po miesiącu, bo po tym miesiącu będziecie już znać co najmniej 200 słówek. Jeśli chodzi o rzeczowniki, to tutaj zobaczycie w tym e-booku, że wszystkie rzeczowniki rodzaju żeńskiego mają kolor czerwony, te męskiego mają kolor niebieski, a nijakiego kolor zielony, co jest dodatkowym ułatwieniem dla wzrokowców. No i spędzamy sobie taki dzień z taką jedną kartką i budujemy różne zdania. Na przykład die Kirche, kościół. Poza moim przykładem, który sobie czytamy, Am Sonntag gehen wir in die Kirche, w niedzielę idziemy do kościoła, budujemy swoje zdania. Niech to będą nawet krótkie zdania, ale takie, których jesteście pewni. Die Kirche ist groß, kościół jest duży. Die Kirche ist schön, kościół jest ładny. W ten sposób zobaczycie, jak szybko i łatwo zapamiętacie te słówka. Jeżeli spędzacie dużo czasu w kuchni, to połóżcie sobie tą kartkę na cały dzień do kuchni. Jeżeli spędzacie dużo czasu na sofie, połóżcie ją na sofie. I tak działajcie z każdym z kursów, z e-booków. Jak widzicie, jeśli chodzi o e-book z rzeczownikami, to tutaj podzielone są te słówka na tematy części ciała, miasto, wieś, życie towarzyskie, transport, jedzenie i wiele innych. Jeżeli chodzi o e-book z czasownikami, to tutaj każdy czasownik potraktowany jest kompleksowo.
Mamy czasownik, przykładowe zdanie z tym czasownikiem, odmianę tego czasownika przez osoby, a także odmianę tego czasownika w czasach, czyli reisen, reiste, gereist, sein i oczywiście zdanie z czasownikiem reisen oraz odmiana tego czasownika przez osoby. Poza tym bardzo ważna sprawa, jeżeli kupicie 3 kursy, to otrzymujecie tak zwaną checklistę, czyli listę kontrolną, która pozwoli Wam sprawdzić swoją wiedzę. Czyli po na przykład takim miesiącu regularnej nauki, ciągłego powtarzania, budowy zdań z tymi nowymi słówkami, sprawdzacie i zaznaczacie, co już potrafię, z czym potrafię zbudować zdania, bo pamiętajcie, że to jest najważniejsze. Budowa zdań z nowymi słówkami. W ten sposób na pewno tych słówek będziecie po prostu używać w codziennych rozmowach. Więc drukujcie e-booki, słuchajcie kursu w formie audio, wideo. W ten sposób będziecie ciągle otoczeni tymi słówkami i w ten sposób nauczycie się w bardzo szybki i efektywny sposób 400 najważniejszych słów w języku niemieckim, 100 czasowników, 200 rzeczowników i 100 przymiotników. Wszystkie informacje, jak kupić kursy, mini kursy znajdziecie tutaj. Wystarczy wykonać przelew, wysłać potwierdzenie przelewu na mojego maila, a w odpowiedzi otrzymacie wybrany bądź wybrane mini kursy z e-bookami. Do zobaczenia. W razie pytań piszcie także maile.